Cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony Sheny i oto kolejny odcinek Sudoku. Nie, nie kontynuujemy, przepraszam. Okej. Tutaj źle zrobiłem, tutaj trzeba uruchom ponownie. Okej, gramy nową gierkę. Oczywiście ja przechodzę fabułę tutaj poza odcinkiem. Odcinkami ogółem. Wiecie, żeby nie zanudzać was tymi questami. No i tak jakoś tutaj lecimy ogółem. To tak zagramy tutaj o powolutku, tutaj nie ma szóstki. O. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, warto robić najpierw tak, że robicie te jakby pola, tam gdzie jest jakby najwięcej już liczb wpisanych, cyfr, sorry. Żeby było łatwiej, tak? Tutaj jest już jedynka, więc będzie albo tu, albo tu. Czy jak tutaj bym postawił cokolwiek, to bym się zablokował? Nie, chyba. Właśnie. Więc 3. Może być tu? Nie, nie może być, bo wtedy bym sobie zablokował wyżej. Nie. Gdzie bym sobie zablokował? Tu sobie nie zablokuję na pewno. Okej. Jest dobrze. Jakoś sobie tutaj lecimy. Który by tu zrobić? Chyba ten zrobimy. Jedynka musi być w któryś z tych. Dobra, już tu będzie jedynka na pewno. Dwójka będzie w polu tym na pewno. 3 może tu być? Nie może tu być, więc 3 będzie tu. No i ósemka będzie tutaj. Ok. <clears throat> 4. Teoretycznie może tu być, ale czy praktycznie? Bo tutaj też może być i tutaj też może być.
Ok. Teraz 5, 5. Musi być tu. Ok, 6. 6, 6, 6. No, musi być tutaj i 9, nie. 7. Ok. Tutaj brakuje w tym rzędzie 2, 3, 4, 5, 6. Dziewiątki po prostu. Ok. Gdzieś jeszcze jest rząd do wypełnienia. Nie, jest tutaj. 1, 2, 3, 4, 5. Szóstki nie ma. Ok. Tutaj nie ma trójki. Ok, ja ładnie to idzie. Co by tutaj, kurde. Dobra, spróbujmy zrobić tutaj coś. 1, 2, 3, nie ma czwórki i piątki. Piątka może być. Ok, piątka musi być tu i czwórka musi być tu. Ok. M, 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 M. Może teraz dół byśmy zrobili? Byśmy zrobili dół. Ok, musimy na chwilę przerwać nagrywanie, ale tak. Nie ma tu czwórki. A czwórka musi być tu. Piątka, piątka, piątka może być tu? Może tu? Nie może, więc 5 będzie tu. A tu będzie 7. Ok. Tutaj brakuje nam szóstki. Ok. Zróbmy może tu. 1, 2, 3, 4. Nie ma piątki oraz ósemki. Ósemka, ósemka i 5, 8, 5. Ja bym ósemkę. Ok, tutaj musi być 8, 5, Boże, przepraszam. A tu 8. Ok, bo piątka była tutaj, nie zauważyłem jej. Ok. Tutaj brakuje nam 2, 3, 4, 5, siódemki. Ok, jakoś to idzie. Mam jeszcze jeden błąd. Ok. Gdzie by było teraz najlepiej <clears throat> krok jakiś poczynić? Może tutaj byśmy coś zrobili. Ok, brakuje nam tutaj 3, 6, 7. 3, 6, 7. Siódemki na pewno nie będzie tu. 3, 6, 7, 3, 6, 7. Tu nie będzie ani szóstki, ani siódemki, więc to będzie 3. 6, 7.
Okej, głupi jestem. Tu musi być szóstka, a tu musi być siódemka. Okej. Nie widziałem tej siódemki tutaj. Tutaj brakuje nam jedynki, z tego co widzę, tak? Okej, siódemki już mamy wszystkie tak w ogóle. 9, 8, 4, 7, nie mamy szóstki i trójki. 3 może być tu? Nawet musi. I tu musi być szóstka w takim razie. Okej. Jest dobrze. Kurde. 1, 2. Brakuje nam trójki oraz czwórki. Okej, trójka musi być tu, a tutaj czwórka. Pa, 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 pa. Auto uzupełnianie, ale ja nie chcę. Ja chcę sam to uzupełnić, bo jeszcze tutaj można się pomylić, tak? A ja tu zrobię tak, żeby błędu nie popełnić. Więc tak, tutaj mamy... Brakuje nam piątki. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Może być i tu musi być 5. Okej. Tu musi być 4, 1, 1 tu nie może być. A tu może być 1, musi być tu 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu nie może być ósemki, więc ósemka będzie tu, dziewiątka będzie tu. Pa, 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 pa. 2 musi być tu. 4 musi być tu. Szóstka musi być tu. I kurde, co by tu dać? Wskazówkę poproszę. Okej. Okej.
Rdzeń zaraz wybuchnie. Musimy włączyć go ręcznie, inaczej wszystko stracone. 3. Solidna trójka. Doładowanie. Dodatkowy ruch. Grasz już?
<clears throat> Okej. Dobra, tak więc to było na tyle.